No siema, siema. Pykło. Dobra. Słuchajcie, dzisiaj będzie grubo, bo generalnie można powiedzieć, że jest moc i to tak trochę nie wiedziałem, czy nie przegnę dzisiaj, ale w sumie jestem świeżo po takim grubszym przeziębieniu, bo cały tydzień byłem wyłączony, ale pykło piątkę, zrobiłem piąteczkę dzisiaj. Oczywiście mój kochane Endomondo się zawiesiło 3 razy. Za pierwszym razem, kiedy przebiegłem już chyba z 700 metrów, zauważyłem, że się skubany wyłączył. No dobra, mówię, to inaczej go wezmę. No i na 3 razy, czyli nie chodzi o to, żeby komuś coś tam udowadniać, ale generalnie pykła piątka. Jestem z siebie niesamowicie zadowolony, bo nie spodziewałem się, że wpadnę w takie flow, że to po prostu zrobię dzisiaj. Bo tak wyszedłem pobiegać, mówię 2 km może zrobię i będzie ok. Ale ubrałem się jak na ruską wojnę, strat ciepła żadnych, wszystko ok, więc jest dobrze. 5 km, chyba powiem wam szczerze, zrobiłem więcej, bo tak prawie po 6 chyba, bo mówię, jak już wszyscy prowadzą jakieś statystyki w tym kraju, to ja też statystycznie, żeby na papierze było, żebym się potem za 2 lata, jak nie będę pamiętał, żebym wiedział, że dzisiaj faktycznie te ponad 5 pykło i jest dobrze. Trochę czuję w nogach, no bo to logiczne, ale powiem wam tak, cały tydzień miałem wyjęty, ponieważ w poniedziałek, opowiem wam dzisiaj ciekawą historię, więc posłuchajcie do końca. W poniedziałek wieczorem zaczęło mnie strasznie boleć gardło, we wtorek 38, statystyczny Polak już by pojechał do szpitala i oczywiście stwierdził, że ma koronawirusa. Natomiast w środę już miałem 37, w czwartek 37, strasznie zatkany nos, więc no tam jakiś katar, takie sprawy, mocniejsza jakaś grypa trochę. W piątek, sobotę już trochę łagodniej, w sobotę już oczywiście zero gorączki. W międzyczasie przez ten cały tydzień, słuchajcie, zjadłem tylko jednego ibuproma. Wtedy jak miałem 38,2 bodajże, tak zero, tylko moja ukochana żona, ciepła woda, cytryna, miód, te sprawy i zero jakichś tam chemicznych historii i chciałem sprawdzić, że dam radę. Okej, dałem radę. Mówię, dobra, to zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No ale w sobotę tak się stało, słuchajcie, że taki jeden mój znajomy z rodziny, bo tak go nazywam, podniósł mi niesamowicie ciśnienie. To jest taka sytuacja, która wynika z naiwności człowieka, bo możesz zaufać raz, drugi, trzeci komuś, no i w końcu ufasz mu ostatni raz, on coś obiecuje, gdzieś tam opierasz swoje działania na tej bazie i w pewnym momencie się okazuje, że on mówi, nie, żartowałem, wiesz, to znaczy najśmieszniejsze jest to, że on nawet nie mówi tego, że żartowałem, tylko po prostu zmienia w ogóle front i tyle. Nieważne, nie chcę wchodzić w szczegóły. Wkurwiłem się strasznie. No ale teraz mówię tak, dobra, to są dwie opcje. Albo się będę wkurwiał dalej i będę niszczył siebie, albo za kolejną jakąś tam radą mojej kochanej żony Ja mówię, dobra, trzeba przetransformować tą energię na coś innego. Mówię, to w niedzielę biegam. Choćby srały skały, idę coś tam poruszać. No i powiem tak. Otworzył mi się w sobotę scyzoryk w kieszeni, dosłownie. Dzisiaj biegnę, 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 biegnę. Zrobiłem już tam parę kilometrów. Biegnę, biegnę, biegnę. Słuchajcie, biegnę i patrzę, a przede mną na ziemi leży coś takiego. Zobaczcie. Jak wam mam pokazać. Leży otwarty scyzoryk na ziemi, który metaforycznie, można powiedzieć, wypadł mi z tej kieszeni. Oczywiście to nie mój scyzoryk, tylko jakiegoś grzybiarza, który go po prostu zgubił. Ale zobaczcie, ja wam powiem tak, nie wierzę w przypadki, tylko wydaje mi się, że to są, nie wydaje mi się, jestem pewny tego, że to jest pierwszy milowy sygnał mojej jakiejś tam transformacji energetycznej i tego, że wszystko, co nas otacza, jest energią i wszystko daje nam znaki, tylko trzeba się otworzyć na to i trzeba po prostu zacząć to zauważać. Ale żeby zacząć to zauważać, to trzeba uświadomić sobie, że jesteśmy jakimś tam polem energoinformacyjnym i wszystko jest energią i informacją. Wszystko. Słuchajcie, ten scyzoryk oczywiście jest do odebrania, jeżeli ktoś będzie oglądał z grzybiarzy i stwierdzi, że zgubił. 512 852 875. Można do mnie zadzwonić, ja oczywiście oddam za jakiś koszyk grzybów, go wymienię, nie ma sprawy. Natomiast tak poważnie, słuchajcie, jestem w szoku po prostu, bo znalazłem dowód na to, że można przetransformować energię złości, energię jakiegoś mega wkurwu na coś pozytywnego. Tylko trzeba zadziałać, trzeba coś zrobić. Nie można tego zdusić piwem ani dwoma drinkami, bo tak teoretycznie też można by było zrobić, ale to tak nie działa. I jestem naprawdę w mega świetnym nastroju w tej chwili, bo nie zdawałem sobie w ogóle sprawy z tego, że coś takiego może zaistnieć. To mnie uświadomiło w tym, że warto nad sobą pracować, warto dalej coś zrobić. Oczywiście sceptycy, hejterzy, czy tam ktokolwiek będzie za chwilę tutaj mi pierniczył w jakimś komentarzu, żebym poszedł do psychiatry. Okej, niech sobie tak gada, ale ja nie wyrażam woli na takie gadanie i uważam, że życie nam pokazuje na każdym kroku, na każdym kroku, co jest z nami nie tak, co jest nie tak z naszym zdrowiem, co jest nie tak z naszym samopoczuciem, tylko my po prostu nie zauważamy tego i w ogóle na to nie zwracamy uwagi. Jesteśmy samowystarczalni pod każdym względem, możemy wszystko. Jest moc, mamy power, mamy siłę. Jak ja dzisiaj zrobiłem 5 km, a z tego co czułem, to chyba mógłbym dzisiaj zrobić nawet 7 albo 8, to naprawdę warto to robić. Słuchajcie, życzę Wam przemiłej niedzieli i jak jeszcze macie jakieś opory, to ruszajcie dupy, idźcie gdzieś pobiegać albo poruszać się, pochodzić, bo warto transformować ten cały syf, który macie w sobie, w coś pozytywnego. Miłej niedzieli, cześć i czołem, kluchy z rosołem, hej!